Cześć! I tutaj jest Julia. A dzisiaj będziemy się bawić glutem. Będziemy kolorować i może jeszcze grać grę, ale nie jestem sama z tym wszystkim, bo to jest trochę niefajnie. Jestem z Marysią, moja kuzynka. Cześć! Um, więc um, będziemy zaczynać z glutem. Więc teraz będziemy zaczynać. Bardzo fajnego z glutem. Ręka w glucie.
Tak.
I tak bardzo dobrze. Teraz Marysia może?
Oj, dziura.
Chwilkę?
Starajcie się, się żeby dziury nie dalej.
Okej, więc starajcie się nie robić dziury. Tak normalnie trochę suwa.
Tak. Dobra.
Suwa, no słuchaj. Okay. Jak to zrobiłaś, albo zrobiłaś, to robisz oczko, oczko, buzia i nos. I potem...
A!
Nie no! Okej, spróbuj, spróbujemy od nowa. Chwilkę szybko. Więc tu mamy. Okej.
Dobra, żeby teraz się nie...
Uda mi się, uda mi się. A! Tu jest, tu jest! Patrzcie, szybko, szybko.
Widzicie? Uuu. Oj.
I bam.
<laughs> Dobra, a, a teraz wam pokażę rękę w glucie.
<laughs> Okej, teraz
Rozgniatamy. Rozgniatamy i tak
znowu jak u ten potworka, no.
potworka. I też, i też tu nie, tu nie może być dziura. Tam, no, mogła się zdarzyć, ale tu nie może. Oj, dziura. Tak, i też kładziemy rękę i bierzemy różne te i tak, tak do rąk. Tak, oj. Tu po, powinno wyjść lepiej. Tu, i tu miała być cała ręka tak w glucie. I to, by, i to ze spokojem można sobie oderwać.
Nie udało się.
Ręce nie będą brudne. I się uda.
I teraz ja zrobię o, dziura.
Okej, ja spróbuję robić dobrze dla was.
Mi się trochę nie udało, ale to nic. O, Julii się tak udało.
Uuu.
Pokaż jeszcze tu.
Easy?
Tutaj tro troszkę już są dziury, ale
Trochę są dziury. Ale tutaj jest perfekt.
tu jest perfekt. Piona.
Ej, piona. <laughs> I zdejmujesz. Okej. Nie za długo, bo potem trochę trudno pójdzie.
No.
I znowu rozgniatać. I już jest znowu dobrze. Jak?
Pokażę wam takie fajne. <laughs>
I teraz mam jeszcze tak coś. Więc robisz tak. Robisz um, z pudełkiem. Tak. O, nie udało mi się całkiem. Chwilkę. C, C. Okej. I teraz tak robisz, jakby była plastelina. I masz takie. Wow. Okej, teraz Marysia znowu.
Okej.
Co chciałeś pokazać?
Takie coś, że gdy masz te pudełko, to z tym glutem jest fajnie. Tak. Z, z, <laughs> Okej, to może nie będziemy przeciągać już tego odcinka.
Sorki!
Może w następnym będzie rysowanie i gry, co?
Tak. No to pa!
Okej.
Następnie będzie rysowanie i potem gry. Więc przejdziemy potem i pa pa!